Olga Rybicka, witam Państwa i zapraszam na sport w telewizji Katowice. Do tej pory wydawało się, że do jazdy na nartach potrzebny jest śnieg. Nasz reporter wybrał się do Brennej, aby zadać kłam temu twierdzeniu. To właśnie ta beskidzka miejscowość była areną międzynarodowych mistrzostw Beskidów w Grasski.
W zimie nikogo to nie dziwi. Śnieg, stok, narty, słowem klasyka. Co jednak jeżeli zabraknie tego pierwszego elementu? Do tej pory odpowiedź była prosta. Narty w kąt, a o jeżdżeniu zapominamy na kilka miesięcy. Jak jednak powszechnie wiadomo, potrzeba jest matką wynalazku i tak pojawił się sport, który nazwany został Grasski. Teraz dotarł on do Polski.
Pierwsze Grasski pojawiły się w Austrii i to było lat temu już ponad 20. Później Czechosłowacja, obecnie i Czechy, i Słowacja jeżdżą na tym sprzęcie. Natomiast u nas no, pojedyncze osoby próbowały to przemycić jakoś, ale na większą skalę jeszcze się nie udało.
Oczywiście w tym przypadku zwykłe narty nie wchodziły w rachubę. Aby jeździć na trawie, potrzebny jest specjalistyczny sprzęt.
Grasski jest podobne do czołgu Rudy 102. Jest to po prostu gąsienica, która kręci się w zasadzie tak jak w czołgu. Ja może pokażę. Jest to taśma, która obraca się na rolkach. Trochę to podniosę. I wydaje odgłos grzechotnika. Natomiast jeżeli się dobrze nasmaruje, no to jest to taki bardzo fajny poślizg, który umożliwia prędkość na Grasski podobną do narty carvingowej.
Co ciekawe, taki sprzęt to wydatek porównywalny do nart dobrej klasy. Zawody w Brennej były dla wielu uczestników pierwszą okazją do kontaktu z narciarstwem trawiastym.
Inaczej się skręty wykonuje troszeczkę. Na nartach zwykłych carvingowych dużo łatwiej wejść w zakręt, tutaj no, trzeba trochę przeskoczyć albo no jest trudniej. Zwłaszcza jak się nie ma techniki. <laughs>
Trudniej jest zapanować nad prędkością. Ja się najbardziej się boję tego, że się rozpędzę i nie wyhamuję, bo ani pługu się tym nie zrobi, ani żadnej jakiejś takiej innej ewolucji. Poza tym źle się tym skręca. Narty są zdecydowanie bardziej zwrotne może na krawędzie. Ja nie jestem jakąś narciarką zawodową, ale radzę sobie na stoku, natomiast no to jest takie trochę poza kontrolą.
Póki co Grasski w Polsce to zupełna egzotyka, jednak już za naszą południową granicą widok narciarza na trawie nie jest wielkim zaskoczeniem. Nic więc dziwnego, że w zawodach w Brennej najlepsi byli właśnie Czesi i Słowacy.
W tym wydaniu sportu to wszystko. Ja spotkam się z Państwem ponownie o godzinie 22. Do zobaczenia.